Witaj, pomogę Ci dzisiaj wybrać idealny rozświetlacz oraz pokażę Ci, jak najlepiej go nałożyć, żeby wyglądał naturalnie. Na rynku mamy wiele rozświetlaczy. Rozświetlacze kremowe, rozświetlacze w kropelkach oraz rozświetlacze pudrowe. Dziś zajmiemy się tymi ostatnimi. Przygotowałam sobie paletę rozświetlaczy, żeby najlepiej pokazać Ci, jakich kolorów unikać, a jakie kolory będą dla Ciebie idealne. Pamiętaj, że rozświetlacz musi pasować do Twojego typu urody i koloru skóry. Dlatego ciemne rozświetlacze w moim wypadku posłużyłyby jedynie jako bronzer do wykończenia dekoltu. Nałożone na linii rozświetlenia przyciemnią ją i spowodują, że będę wyglądała na zmęczoną. Rozświetlacz zbyt jasny nie będzie wyglądał naturalnie, spowoduje efekt białej plamy na policzku, a nałożony zbyt blisko oka jeszcze dodatkowo je zmniejszy. Na rynku mamy również wiele rozświetlaczy o dużej drobince. Pamiętajcie, te rozświetlacze również najlepiej sprawdzają się w wersji wieczorowej lub na dekolcie. Raczej nie proponuję ich używać na co dzień na twarzy. Pora na aplikację. Wybieram sobie pośredni odcień, który ładnie będzie się dostosowywał do koloru mojej skóry i nie będzie dawał zbyt jasnej plamy. Ważny jest również wybór odpowiedniego pędzelka. Dobrze, żeby to był pędzelek dość miękki, o małej zbitej główce, który pozwoli na precyzyjną aplikację rozświetlacza. Pędzelek wybrany, odcień rozświetlacza również. Przechodzę do aplikacji. Pamiętaj również o tym, że skóra w ciągu dnia będzie się naturalnie wyświecać, więc intensywne rozświetlanie nosa, czoła czy brody może w pewnym momencie wyglądać nieco komicznie. Nakładam niewielką porcję rozświetlacza na szczyt kości policzkowej, bezpośrednio nad różem, ale nie zbyt blisko oka. Jeśli nałożę rozświetlacz bardzo blisko oka, spowoduje to jego zmniejszenie. Jeśli masz rozszerzone pory, pamiętaj, nie możesz nałożyć rozświetlacza w tej okolicy, ponieważ on podkreśli ten fakt. Nakładam delikatnie rozświetlacz i przechodzę takim małym C nad linię swojej brwi. Nałożenie rozświetlacza w ten sposób da Ci ładny i naturalny blask. Jeśli chcesz dodatkowo rozświetlić swoją skórę, możesz dodać rozświetlacz u nasady nosa, ewentualnie małym pędzelkiem nałóż rozświetlacz w kąciku oka. Może on z powodzeniem zastąpić jasny cień. Mam nadzieję, że teraz z łatwością znajdziesz swój idealny rozświetlacz.